Siemanko, dzisiaj ja już zaczynam odcineczek, bo dzisiaj wam się pokażę wam, jak ja się maluję. Okej. Pamiętajcie, żeby suba zostawić, ale pod moim kanałem. No. I jeszcze no, tą łapkę taką w górę, no tu, tu, tu wam się wyświetla chyba, nie wiem, jak to się robi, no. Dobra, chusteczki jak będziemy zmywali, jak mama się wkurzy. A więc tak, tu mamy jakąś paletkę i tu jakieś kółko. To chyba lusterko. Dobra, to pomalujemy się tu, bo, bo tam na tym stoliku jest trochę niewygodnie. A co to? To jakaś maseczka mamy. Mama to zawsze najpierw nakłada chyba i może lepiej to zostawię, bo chyba się zepsuło. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Nie wiem, co najpierw się robi. Dobra, dajemy tu. Dobra, tu damy. Teraz tym pędzelkiem sobie zrobimy nosek ładnie i usta. Mm. A teraz tym sobie pomalujemy włoski, bo to chyba do malowania włosków. Dobra, taki kolor weźmiemy. Czemu tu nie ma koloru? Dobra, może tym też nie ma. A, a tym dziwnym coś? Też nie ma. Mm, wysmaruję sobie całą twarz. Dobra, to niebieskim. Dobra. Mamusiu, tatusiu, ja idę na górę. Dobra. Dobra, idę zmyć w sumie już makijaż, bo już wieczór się robi. Co to jest? Co to jest? Proszę mi powiedzieć, co to jest? Nie no. Już wiem nawet, kogo to chyba sprawka. Co ty to robisz? No, próbuję wydać, że tak powiem. Yy... Dźwięk niedźwiedzia chyba. Dobra, próbujemy. <clears throat> Jeszcze raz. Przestań, tato. Ja idę na górę. Co ty tu robisz? Mamo, daj, bo ja muszę to zmyć. Boże święty. Nie, zaraz dopakuję do tego, do karetki. Karetka. Boże święty. Matko Boska.
Módl się za nami grzesznymi. Boże Święty, idziesz na tą górę. Dobra. Na górę Świętej Anny? Idź. A gdzie? Na górę. Do Pana Jezusa? Weź. Na górę. No dobra. Ty też. Kamil. Raz. Nie, no weź. Ciemno, jakby była burza. Ja sobie... Dobra, idźcie, idźcie, bo ja mam tu pomysł mój. Taki mój fajny pomysł. Mam pomysł na dobry kumpel. Nie wiem w sumie, co tu jest kumpel, ale... A, czemu ja mam na słuchawki te są fajne. Dobra, chłopaki, gramy, nie? No dawaj, no jak to nie, chłopaki. Gdzie mam słuchawki? Dobra, to to wezmę. Okej, no to trzeba się rozpakować w sumie. Albo w sumie to zostawię. Coś tu porobię. Dobra, a więc ja mam... Dobra, ja mam pomysł. Dobra. Się wykąpać w wodzie trochę. Muszę się haltować czas na jakiś czas. Trzeba się tak haltować, czy jak to tam se nazywało. Dobra. A więc tak. Dobra. Opaskę ściągamy i idziemy. Co to za zdjęcie robi? A, pamiętam, jak to wrzuciłam tu. Tak, to był piękny czas. Weźmiemy pistolet na wodę i, i pójdziemy polać wodę yy, Kamila i Maję. Ale najpierw się muszę do wody przyzwyczaić. A więc dobra. O, włączymy ogrzewanie do basenu. Okej. Będzie już cieplutko. O! Dobra, już jestem sobie trochę przyzwyczajona. Ogrzewanie nie jest potrzebne. A więc teraz idziemy polać Maję, a potem Kamila. Dobra, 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 tutaj tak się ustawimy, będzie świetna zabawa. Kurde. Dobra, muszę się w sumie przebrać. No bo zaraz idę na to spotkanie z dziewczynami. Mam się nie stroić niby. Także ja dobra. Ale się chociaż poperfumuję. Bo no. Potrzebuję trochę odświeżenia dla siebie. Ej, co to za dziwny słów. Dobra, idę.
Aha! Jestem teraz cała mokra. Martyna. Hi, hi. Dobra, muszę się trochę tu sobie. Ej. No i teraz się muszę przez nią przebrać. Dobra. Jest najgorzej, tak? Nie jest. Mamy się nie stroić. A jakie mam się nie stroić? Mówiła, że ubieramy jeansy, w sumie jej koszulkę. W sumie dobrze, że mnie polała. Dobra. I tak będę zmyła mi cały perf. Od Victoria's Secret. Dobra. Dobra. To już będę leciała chyba. Ja, w takim razie lecimy teraz do Kamila. Nie. Dobra, chłopaki, czekajcie. Muszę tylko coś sprawdzić. Ej. Oj, no. Ty jesteś okropnym babasem. Nie, on się nie wkurzył tak jak Maja. To sobie polezymy. Pięć minut później. Okej, wróciłam. Dobra. Ona pewnie śpi, ona się zawsze pod kołdrą chowa. Gdzie moja piżama? Mamo, muszę piżamę znaleźć. Mamo, mogę iść do sypialni po piżamę? Możesz. Aj, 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 aj. Dobra, moja piżama. Ym, dobra. To pa, pa. Okej, okej, okej. Dobra. Idę się przebrać. Nareszcie pójdę spać, jestem taka zmęczona. W ogóle, gdzie Martyna? Nie wiem, idę to sprawdzić. Nie wiem, gdzie to dziecko jest. Zawsze nie wiedziałam i nie będę wiedzieć. Okej. Okay. Boże święty, co to dziecko tu robi? Nie. Boże święty. Dobra, biorę ją, pewnie zimno biedulce. W ogóle po co ona do tego basenu weszła?
Boże święty. Dam jej cieplejszą w sumie, w sumie piżamę. To jej ubiorę, bo na pewno jest strasznie zimno. To idzie do budownika. To wezmę tu dam. No i będzie chora. Trudno, nie mój problem. Tą opaskę nawet nie wie, gdzie dać ta, ta kobieta. Dobra, to do brudownika. Dobra, gasimy światła. Czy jeszcze nie w łóżku i tu w ogóle po ciemku siedzisz? Do spania, chłopie. Nara, chłopaki. Zawsze mi najlepszy czas psujesz. No ja. Dobra. Nadeszła pora, żebym ja szła spać. Cześć to, że Martyna zasnęła w basenie na yy, ten, na ten, jakby to powiedzieć, kurde, nie wiem, jakby ci to powiedzieć po prostu, nie? Ale no, po prostu tak wyszło, że zasnęła na tym materacu dmuchanym, ale i dobra, w sumie ja też bym tak zasnęła, ale na pewno nie, jakby była zimna woda. Dobra, w sumie idę już spać. Psy dalej na łóżkach. Dobra, chodź tu, Lady Lucky. Koko niech tu śpi. No. Za chwilę tu przyjdę stan zgasić. Albo to w sumie jest legowisko takie jak Koko. To jednak wy niestety podarujecie sobie. Albo w sumie dzisiaj będą wszystkie spały z nami. Kocham pieski po prostu. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy też kochacie pieski tak jak ja. Bo pieski są zawsze kochane. One są chyba najbardziej takimi przeze mnie kochanymi zwierzętami. No i tak dalej. A więc wracając do historyjki. Dzisiaj wszystkie będą z nami spały. Dobra. To będzie trochę problem. Dobra, ja się już w sumie przebrałam. Trzeba to tu wsadzić. Ale ty do spania, psie.
Boże święty. Trudno, to będzie tu spał. Kukusia będzie z nami spała. Mała nasza kuleczka. Dobra. Okulary ściągam. Idę spać. Gdzie ja te okulary? Dobra, ja. Dobra. Psy, sery. Dobra. O. A w sumie wszystko. Okej. O, nawet Lady i Lucky przyszli. Dobra. Wstawaj. Połóż je. Pośpią. Okej, ja się w sumie muszę okąpać. Zdaniem mojej mamy odświeżyć. Włączę sobie bąbelki. Albo w sumie bez bąbelek, bo jeszcze dzieci obudzę. A dzisiaj akurat nie będą musiały iść do szkoły i do przedszkola. Dobra. Idź stąd. Zrobisz w sumie może śniadanie. Dobra. Jakby coś będzie na mnie, bo ona mi kazała robić śniadanie. A jak wyjdzie jajecznica spalona, nie moja wina. Ja jem później, ja nie jem śniadania. To zrobię tylko dla tej czwórki. No. Dobra. Dobra, tylko dwa jajka są. To niestety ktoś będzie jadł chleb. Oj, chyba się roztrzaskało. Na szczęście nie. Dobra, pierwsze gotowe. Chyba trochę spalone. Trudno. Dobra, gotowe. Zje ktoś chleb z brokułem. Nie wiem, nie znam się na jedzeniu. A ktoś zje oliwki, których nie idzie wyciągnąć. Już więcej nie będą dawali mi, mi jedzenia do robienia.